Cześć, witajcie, Asasyn08 z tej strony, a to jest kolejny odcinek Simsów 4 na moim kanale. No i rozpoczynamy sobie kolejny odcineczek. I co my tutaj mamy? Przypomnijmy sobie, co to tutaj mamy. Julia w ostatnim odcinku odkryła w sobie talent malarski. I tutaj jest jej nieskończony obrazek, to jakaś świnka czy coś chyba. Chyba. Poza tym Eustachy nie wrócił jeszcze z pracy. To jest bardzo podejrzane. No ale cóż. Nel odrabia sobie lekcję. Natomiast Staś wchodzi pod prysznic. Także rozpoczynamy kolejny odcineczek. Tempo normalne.
Egg.
Dobra. Julio, proszę cię znów wytwarzanie klasycznego obrazu. Córce pomożesz później w lekcjach. Jesteś teraz zainspirowana. Rozmawiać z kimś o marzeniach. Porozmawiać... Bara-bara z simem o imieniu Eustachy. No dobrze, myślę, że to już pora na to. To już nie wiem, który to już odcinek, to chyba wystarczająco się naczekaliście. Nel chce coś przeczytać i jest w pełni skupiona. Odrabia pracę domową.
Ooh.
Natomiast jej mamusia, a to nie jest świnka, to jest jakiś piesek czy coś.
Nada. Oh.
I trzeci poziom w malowaniu, brawo. Jestem z siebie zadowolony. No bo dumny to już się zbytnio powtarza w odcinkach. Staś, ile możesz się myć? Ja nie mogę. Poza tym jesteś głodny. Więc proszę cię, zjedz tutaj coś tam. No kanapkę z bekonem. Chciałem powiedzieć z betonem. Zjedz sobie, natomiast co tutaj mamy? Tutaj jest wszystko w porządku, tutaj też, a nasz Eustachy, którego jeszcze nie ma. Aha, nie mogę zobaczyć. No dobra. Wow, to króliczek! I jest Eustachy.
Bakinja. Uh-huh.
No. Zabawa. No to zaraz się pobawisz, bo twoja żona tutaj chce... No. Jest dopiero 18:18, także jeszcze sobie poczekasz. Do wieczora. W tym czasie proszę cię, idź. A właśnie, jak to jest z twoją pracą teraz? Grać w gry wideo przez 4 godziny. Dlaczego jeszcze nie dostałeś awansu? Ani nic. No dobra. Tutaj mamy rodzinny posiłek, jak widzę. Ten się tutaj wydurnia i myśli o kajdankach. <laughs> Haha, dobry kawał. O Boże, wszyscy się uśmieli.
Gosh.
Eustachy, jaką książkę czytasz? Jak ją złowić?
Oh. Mwah.
Ja tego nie zrobiłem. Eustachy, jako że czeka cię ciężka noc, no to pograj sobie trochę w coś. Na przykład w Simowie na zawsze.
Ha, żona cię wyprzedziła. A co ona będzie robiła? W Blik Block grała. O, to nieźle. A ten stoi jak taki frajerek. Zejdź z tego. No. <laughs> No właśnie. Dobra. Julio, proszę cię. Tutaj jest twój obraz. Nie wiem, czy to zauważyłaś. Sprzedaj go proszę, ale najpierw go nazwijmy. I niech to będzie króliczek. Króliczek. Bardzo ładna nazwa. Nie, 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 nie. Różowy króliczek. O. Bardzo ładnie. Teraz go sprzedaj, proszę. Sprawdźmy, ile zarobiłaś na tym obrazie i czy warto jest w ciebie inwestować dalej. 189 simoleonów. Nie, no jesteś po prostu genialna. Obraz pop-artowy. Duży. Sprawdźmy twoje możliwości. Jesteś na trzecim poziomie malowania, więc myślę, że to nie będzie dla ciebie problemem. Natomiast Eustachy dalej gra tutaj w te Simsy, tak? Wyłącz tą muzykę. Kazałem mu wyłączyć, a on znowu włączył. Nasze dzieci sobie tutaj rozmawiają. Pogadaj z nią o czymś, nie wiem. Co ty chcesz na przykład? Chcesz poznać kogoś nowego? Nie, nie bardzo. Gdzie ty idziesz? Bawić się tym kucykiem? On jest chyba jakiś niedorozwinięty. Jesteś skupiona i chcesz coś przeczytać. Dobrze. Zapraszam cię tutaj i coś przeczytaj, nie ma problemu. Jesteś nieswoja, chcesz iść do kibla. No, przy okazji możesz skorzystać. A Staś, drugi poziom kreatywności, jej! Okej, pokaż swój obraz.
Palingo.
Wow! No to tego to ja się nie spodziewałem. Julio, to jest po prostu, no brak mi słów. Dlatego tak to nazwijmy ten obraz tak. Brak mi słów. I sprzedaj go. I 105 simoleonów. No fakt, że to zarobiliśmy tylko 5, no ale dobra. Przy okazji sprzątnij też w kiblu, bo zbliża się noc. Hehe, dzieciak cię wyprzedził. No dobra, teraz już możesz sprzątnąć w kiblu. Nel kładzie się spać, a lekcje odrobione? Nie, ona już odrobiła lekcję, ale Staś to chyba nie odrobił lekcji. Sprawdźmy jego szkolne tutaj. Czwórkowy uczeń podstawówki. Natomiast Nel, czwórkowa uczennica. No, nie jest z wami tak źle. Możecie iść spać, pozwalam. Pucuj ten kibel, pucuj, pucuj. Bo za chwilę czeka cię taka noc. O! A twój mąż?
Wystarczy tych Simsów, ziomek. Wystarczy, wystarczy. Wyłącz muzę. Aha, bo tu masz... Aha, no dobra. Julia myje ręce. I za chwilę tutaj przygotowuje się na spotkanie z mężem. Proszę cię, ubierz się w coś. Zmień strój na... Do snu, ale nie kładź się spać. Przecież mieliście dzisiaj spędzić taką cudowną noc. Dobra, pośpij sobie trochę, a potem i tak cię obudzę. Mężu drogi, wystarczy ci już tej gry. Żona na ciebie czeka. Zapraszam cię tutaj. Julio, proszę cię, nie śpij już.
Ah. Mm.
Eustachy? Chociaż nie, bo to ona chce, także no...
Bebene.
Zaproponuj mu to. Zróbcie to. Zróbcie to na oczach tysięcy widzów. No może nie tysięcy.
Wabadoo?
Oh yeah. Przeżyjmy to razem.
Oh. Ooh.
Oh yeah.
Gaba. Aramboya.
Oh yeah. Co tu się dzieje, słuchajcie.
Noi.
Przejdźmy może od tej strony i popatrzmy. Fakt, że tak przeszkadzać i tak podglądać tak nie bardzo, no ale popatrzmy, co tam się dzieje.
Wosa.
Gore.
Wisub. Penosa.
O, szybko poszło. I już śpicie. Ach, i znowu nie włączyłem kursora. To był błąd. A teraz to ci chce się siku, co? Dobra. Przy okazji jesteś też trochę głodny, tak więc mógłbyś też coś sobie skonsumować. Na przykład coś tam na szybko. Na przykład pasztecika. Nie będziesz grilla rozpalał, no co ty, ziomek. Przy okazji też sprzątnij te talerze. Młodego też ciśnie kibel? Co wy macie z tymi kiblami? Właśnie, musimy pobudować kolejną łazienkę, tylko nie wiem gdzie. A ona musi się umyć. No. Nie, nie skorzystaj. Weź gorący prysznic. No i dobra. Nasz Eustachy tutaj po upojnej nocy ze swoją żoną. Oj, on nie jest jakoś tak zbytnio zadowolony.
Co, nie było ci tak fajnie, miło? W nocy? No coś ty. Nieprzyjemne otoczenie. Brudne otoczenie, za chwilę sprzątniesz i będzie okej. Także szybko zjadaj i sprzątaj i będzie okej. Stasiek, co tam? Wiesz co, Stasiu? Jest godzina 4. Gdzie ty idziesz? Chcesz objąć tatę? Chcesz mu zrobić taką miłą niespodziankę, tak? No, co jest? Gdzie ty idziesz? O, Staś, mam pomysł. Odrób lekcję. No właśnie, musisz coś zjeść. Tak więc, no, mogłabyś zjeść w sumie. Dlaczego on się bawi tym kucykiem, no? No jak tam, mężu? Po naszej upojnej nocce.
Tanoba.
Eustachy, teraz proszę cię tutaj wręcz różę twojej żonie za tą cudowną noc.
What? Go. <laughs>
Oraz pocałuj ją.
Aga.
O, jeszcze zróbcie sobie selfie.
Bidowix? Huh?
<laughs> Anji. Oh, Hoden.
Pokaż. No jak wyszło?
Benorf Nurse.
Wrzucisz gdzieś to na Face'a, Instagrama, Snapchata?
Inja, Inja, Hispa.
Gdzie to wrzucisz?
Ha ha!
Opowiedz komuś sprośny dowcip. No oczywiście, że opowiedz mężowi, on lubi. Opowiedz sprośny dowcip.
Oh, Talu.
Neppin Ball.
Ty nadal myślisz o bara-bara? No wiesz ty co?
Buna, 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 Buna.
W sumie tutaj była taka opcja... A nie, już nie ma tej opcji na szczęście. Postaraj się o dziecko. Kolejne?
Whip.
Nie wytrzymam tego.
Rar.
Staś, jesteś rozbawiony i coś tam jesz. To znaczy już zjadłeś w sumie. Nie chcesz posiedzieć z siostrą? No posiedź sobie z siostrą, pogadaj z nią. Na przykład, nie wiem, zrób wspólne zdjęcie, też jakieś selfie, czy coś. Wygłupiaj się. Nie wiem. Rozmawiaj o ulubionym zwierzęciu. No zaciśnijcie więzi tutaj rodzinne. Gdzie mogę zobaczyć te wasze wspólne zdjęcia? Gdzie wy je chowacie?
Hey. Woohoo! Snoshy. Away. Barso! Frasa. Eh. Weeba.
No ale teraz ty tutaj coś... O, wygłupiaj się na przykład.
Yibo.
O, nie lubicie się. O nie, no nie może być tak między wami.
Tina. No.
Jesteście rodziną.
Umbo.
Brykaj, o co chodzi?
Toby. Goma. Wait.
Ah, Vimboy Duka. Himo. Haha. Ushi Mezewa. Pumba. Ah.
Aha, o to chodzi, no dobra. Ty poszedłeś spać? To ty niewyspany jesteś? No w sumie to racja. Tu jest wszystko w porządku, tutaj też. No i tutaj też. Rodzinka nadal idealna. Dzieci idą się bawić na dworze. Nel, będziesz się bawić z bratem. No tylko żeby wam się nic nie stało, bo będzie przypał. A spoko dzieciaczki, bawcie się, bawcie. Ja sobie tutaj coś zjem.
Ooh.
Ale mogłabyś usiąść jak jesz. Co ty chcesz? Zacząć obraz skłaniający do flirtowania. Dobrze, jesteś malarką w sumie, więc... O, dzieciaki chyba idą już do szkoły. Natomiast ty, proszę cię bardzo, dam ci tą szansę. Popisz się. W trakcie, kiedy twój mąż śpi, dokładnie, to ty tutaj popisz się swoimi umiejętnościami malarskimi. Eustachy zaczyna pracę za około godzinę. O kurczę. Dobra, wstawaj, ziomek. Mógłbyś się odlać, tak jak to rano bywa, umyć ręce, umyć zęby, szybki prysznic wziąć i już, no. Właśnie, odpryskałeś się, szybko tutaj umyj się.
Redoy.
Co ty chcesz od niego? Jezu, co ty zepsułeś to? O nie. No żeby to żona musiała za ciebie to... Aha, ona to szoruje, mimo że tutaj leci dalej woda. O Boże. Postaraj się to naprawić. Pokaż, jak ty to potrafisz robić. Jeśli to naprawisz, to po prostu jesteś mega. Mąż idzie do pracy, a ty zdobywasz umiejętność majsterkowania. No nieźle. Dawaj, dawaj. Wierzę w ciebie. Pokaż, co potrafisz. O, niby coś naprawiłaś.
Jabin, Longi Tool.
Sprzątnij. Odzyskaj części i wytrzyj. Jesteś sama w domu, hello, coś musisz robić. Skorzystaj z kibla przy okazji.
Oh.
I wyrzuć. Okej, tak więc teraz proszę cię bardzo, ugotuj dla całej rodziny naleśniki. Dla rodziny. Chociaż nie, no bo to wystygnie, zanim oni wszyscy przyjdą. Chociaż nie, jest mikrofalówka, od czegoś ona tutaj jest, co nie? Potem mogłabyś oczywiście tutaj posprzątać, wiadomo.
No i zająć się tym obrazem, bo jeszcze go nie skończyłaś. Chociaż skończyłaś. Nazwa to obraz JPG, myślę, że będzie zajebistą nazwą. I zgarniemy za to dużo hajsu. A, bo ty przecież oprócz malarki to jesteś też kucharką, no to wiesz, to jeszcze tutaj musisz przeczytać chyba trzeci tom. Właśnie, jestem tu, by gotować, no nie wiem dlaczego jeszcze tego nie zrobiłaś. Pokaż, jak smażysz naleśniki. Powiedzmy, że ci to wychodzi. No, jest trochę tych naleśniczków. Rodzinka będzie na pewno zadowolona, że przygotowałeś dla nich sporą dawkę szamy. Ten kosz jest taki dość dziwny. A wy nadal nie powiedzieliście mi, gdzie tu jest telefon, żeby do kogoś zadzwonić. Ale spokojnie, rozkminiłem to. 182 simoleony, wow! Gdzie czytać, okej. Rozkminiłem, że tutaj jest telefon i możemy tutaj dzwonić do różnych osób. Wynająć usługę, zaprosić na randkę, podróżować i takie tam. No i w następnym odcinku sobie będziemy podróżować. Nie wiem tylko, czy się da z całą rodziną. Tak, można z całą rodziną chyba. Zaprosić do 7 innych simów. Okej, czyli po prostu w następnym odcinku sobie tutaj gdzieś wyjedziemy. Czytanie na świeżym powietrzu. O gotowaniu, bardzo dobrze. No co jest? O, takie paparazzi, rozumiecie? Co ona tam robi? Dobra, niech ona sobie tam czyta. Później jak już skończysz, to wiadomo, maluj obrazek. Co? Szał sprzątania? Chcę to zobaczyć. Możesz też oczywiście uprawiać jogging, chętnie to zobaczę w twoim wykonaniu. Szał sprzątania, no dawaj. Rozumiem, że będziesz sprzątała wszystko, co tylko jest w tym domu. No całkiem spoko opcja. Jesteś trochę zmęczona. No właśnie, idzie się przespać. A dzieci wróciły ze szkoły. No i proszę Staś od razu idzie odrabiać lekcje? Anel na film akcji. O nie, to nie jest dla ciebie, dziewczyno. Też odrób lekcję jak brat. Proszę cię bardzo, odrabiaj lekcję. A potem oczywiście zjemy sobie bardzo dobre naleśniczki, które ugotowała wam mama. Znaczy, usmażyła. Proszę bardzo, dzieci się przykładnie uczą. A ja nadal nie wykorzystałem tego karceru. Jesteście za grzeczne, ewidentnie jesteście za grzeczne dzieci. No ale dobrze. Staś poszedł jeść, ale wiesz, że lekcje to też musisz odrobić, bo będzie przypał, nie? Może już starczy tego snu. Chyba się wyspałaś, co? Jesteś pobudzona. No właśnie. Proszę bardzo. Tak wygląda pobudzona kobieta w Sims 4. O, jak tutaj już jesteś, to mogłabyś pomóc im w lekcjach. Pomóż przy odrabianiu lekcji, no i pomóż przy odrabianiu lekcji.
Sanu Slefen
Brawo.
Fallen
I pomóż teraz synowi.
Olab.
Bardzo dobrze.
Armagan Olab.
To teraz zjedz sobie z dziećmi jedzonko. Spisałaś się na medal i jesteś pewna siebie, o to chodziło. Nel już też ma swoją porcję? Staś, ty już swoją zjadłeś, więc możesz tylko popatrzeć co najwyżej. Gdzie ty idziesz? Idziesz skorzystać z ubikacji, okej. A potem pozwalam ci iść sobie. Nie dobra, zdrzemnij się i będzie okej. I jest Eustachy, wrócił on z pracy. Energia bardzo słabo, idź spać, ale za to postaraj się o dziecko. <gasps> Nie, śpi. Jak z twoją pracą? Jesteś kontrolerem jakości, 38 simoleonów za godzinę. Musisz osiągnąć drugi poziom programowania i ćwiczyć programowanie przez 4 godziny. Jak się wyśpisz, to właśnie będziesz to robił. Co tam, Nel? Co kombinujesz? Idziesz pograć na komputerze. Dobrze, ale wyłącz tą muzykę. No. Natomiast Julio, proszę cię, możesz oglądać sobie kanał kulinarny. Może czegoś się jeszcze przy okazji nauczysz.
Orsa Visa.
<laughs> Córcia ci chyba wyłączyła kanał kulinarny.
Yeah, Biminak.
To może oznaczać tylko jedno, jesteś bardzo dobrą kucharką.
Bezzy.
A co z twoim obrazem? Julio, proszę cię, namaluj jeszcze jakiś obraz. Wzbudzający pewność siebie, o. To może być dobre. Staś. Staś kibelek męczy. Ojejku, i to nawet bardzo. W sumie potem możesz już iść spać. Jednego sima będziemy mieć z głowy. Chociaż nie, chcesz przeczytać książkę, to nie idziesz spać. Przeczytać ją w całości. W takim razie przeczytaj Igrzyska Obżarstwa. Fantastyka naukowa. Mam nadzieję, że ci się to spodoba. Czytaj w całości. Ten obraz. Znowu kibel? Co ty masz z tym pęcherzem? To ty chory jakiś jesteś?
Ida.
Twoja siostra jest szczęśliwa, też ją ciśnie pęcherz i jest śpiąca, więc też może już iść spać, bo napracowała się dzisiaj dziewczyna.
Oh, Skimbo.
A Stasiek? Stasiek ten pęcherz cały czas. Więc skorzystaj. I czwarty poziom malowania u Julii. Super. Potem Staś idź spać. I to jest tyle. Jeśli chodzi o tego Sima. Eustachy już śpi, a jest głodny i ciśnie go pęcherz. Jak wstanie, to się załatwi. Julia, co tam masz namalowanego?
Ooh.
Jesteś...
Polino.
To jest to, co przedstawia pewność siebie, tak? No dobra. W takim razie proszę cię, sprzedaj ten obraz. Wcześniej go nazwij. Nazwij go na przykład jaka to melodia.
I sprzedaj. Za 195 simolonów. Jesteś już śpiąca. Tak więc proszę cię, pozwalam. Idź spać. Czy mam rozumieć, że każdy sim już teraz śpi oprócz... Czy ty wrzuciłeś książkę do kibla? Mam nadzieję, że tego nie zrobiłeś, młody. Dobra, idź teraz.
Zarzo.
Idź spać, no nie czytaj już tej książki, bez przesady. Okej, cała rodzinka śpi. Trochę się dzisiaj działo. I na dziś chyba skończymy ten odcinek. Nie wiem, ile on trwa w sumie. Pewnie krótko, ale cóż. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeszcze tylko niech Eustachy się załatwi i potem możemy kończyć odcinek. Chociaż w sumie jest jeszcze głodny. O nie, naprawisz jeszcze kibel i dopiero skończymy odcinek. No szybciej. No szybciej. Dobra, odzyskaj te części. Wytrzyj. Wyrzuć. I kończymy odcinek. Nel wstała, a ona jest bardzo nieswoja. Łazienka i higiena. Umyjesz się w następnym odcinku. Hehe. Także dzięki za dziś, do zobaczenia za tydzień w Simsach. I to wszystko na dziś. Cześć!